Lolaczek, witam Was w trzecim odcinku z Brawl Stars. Jak widzicie już po tytule, w dzisiejszym odcinku będziemy wbijać, ja będę w sumie wbijać e, pięćset e, pucharków na Shelly, czyli dwudziestą rangę. E, jak wiecie albo i nie wiecie, mam tylko na razie dwudziestą rangę na Ginie. E, więc postanowiłem zrobić serię, na której wbijam po, na której wbijam po prostu postacie na dwudziestą rangę, czyli pięćset pucharków. Nie będzie to się liczyło jako oddzielne odcinki, tylko będzie to normalna numeracja odcinków z Brawl Stars. Bo to by w sumie nie miało sensu, jakbym liczył tą serię na osobno jakby odcinek z tej serii. Ale dobra, w każdym razie bez zbędnego przedłużania przechodzimy do gierki. Jak widzicie, brakuje mi tutaj tylko trzech pucharków na Shelly. Mam nadzieję, że uda mi się to wbić w pierwszej arence. Także no, zobaczymy. Bo jak nie, no to tak średnio. O, jeszcze lagi na początku. Coś czuję, że to może być przegrana. Coś czuję, że to będzie przegrana. Z takimi lagami jest ciężko wygrać. Oj, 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 chyba tutaj cofnę trochę. Dobra, jest, odlagowało mnie. No i znowu mamy lagi. O, dobra, nie mam lagów, okej. W takim razie moje szanse na wygrane już wróciły do normy. Chociaż straciłem trochę początku gry. Tutaj ktoś jest w krzakach. Wiedziałem. Yy, tutaj ból mnie chce dojechać. Kurde, przegram na początku? No słabo by było. Jest, dziękuję ci, Shelly. Dobrze, dobrze. E, w takim razie próbujemy to wygrać, ale będzie ciężko. O, jeszcze lagi. Nienawidzę tych lagów. Po prostu nienawidzę. Jest, dobra, siedem osób już, więc jak coś jest tylko minus dwa, jak przegram. Oj, ale mam lagi. Ajajaj, to będzie arenka strasz, strasznie wam się to będzie słabo oglądało, bo mam bardzo duże lagi, no ale trudno. Mm. Dobra, lecimy. Najwyżej jak to będzie aż taka koszmarna jakość nagrania, to nagram jeszcze raz i po prostu wam pokażę replay z tego. Yy, jak tutaj grałem, bo z takimi lagami się ciężko ogląda. Dobra, pójdę tutaj. No ja się nie mogę, ledwo się mogę przemieszczać. O, i tam jest Bibi. O, i druga Bibi. Nie. A nie, to była... Ja mam takie lagi, że już nie wiem, co się dzieje tutaj w ogóle, nie? Dobra, jest sześć osób jeszcze. Tam się ktoś bije. Pam i Szelka. Schowam się w krzaku, bo nie chcę tego przegrać, bo chcę to wbić na tym odcinku. No wiem, że lami trochę, ale to wszystko było proste lagi na początku, bo nie zabierałem sobie power cube'ów. I przez to teraz mam mniejsze szanse, więc będę trochę, yy, że tak powiem, lamił. Jest, mamy to. Wbiliśmy. Wbiliśmy pięćset pucharków na Shelly, są cztery osoby. Dobra, teraz to już mnie możecie zabić, spoko. I to już nie przeszkadza. Dobra, mamy to. Wiem, że to była bardzo lamerska arena, ale no, co ja zrobię? Jest, mamy to pięćset pucharków na Shelly. Jest, to jest moja druga postać, która ma, jest na pięćset pucharków. Nie piszę, że ja się cieszę z tego jak głupi, bo w sumie aż tak bardzo się nie cieszę, bo na Shelly jest, jest to chyba jedna z łatwiejszych postaci, którą Jedna z łatwiejszych postaci do wbicia na te pięć pucharków, nie? E, jeszcze jak fajnie wygląda w ogóle to, jak się dostaje te star pointsy. Otworzę jeszcze skrzynkę. Na koniec dwadzieścia jeden golda do Shelly i do Daryla. Ok. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku z mojej strony. Mam nadzieję, że się spodobało. Ja się z wami żegnam. No jelo!